Proszę Państwa, wreszcie jakaś dobra wiadomość. Otóż dzisiaj media obiegła informacja, mam nadzieję, że się potwierdzi. Amerykański portal The Pillar podał, że w tym roku we wrześniu wreszcie wielki arcybiskup Fulton Sheen zostanie ogłoszony błogosławionym Kościoła katolickiego. I bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że to się potwierdzi. O sprawie pisze m.in. w Polsce portal PCH24 TV i odsyłam do tekstu na tej stronie, żeby się dowiedzieć także, dlaczego beatyfikację Fultona Sheena, która była przewidziana na grudzień 2019 roku, została wstrzymana. Wielka szkoda, że nie stało to się wówczas, ale co się odwlecze, to nie uciecze i mam nadzieję, że po beatyfikacji też w miarę szybko nastąpi ogłoszenie arcybiskupa Fultona Sheena świętym. Natomiast w Polsce od jakiegoś czasu, od kilku lat wreszcie ukazują się książki arcybiskupa Fultona Sheena. Szkoda, że tak późno. Może jest to opatrznościowe, trudno mi powiedzieć. To są bardzo dobre książki. Arcybiskup Fulton Sheen to niezwykły kaznodzieja i myśliciel, który potrafił też w prosty sposób, ale i zajmujący przekazać prawdy dotyczące wiary, której uczy Kościół katolicki. I sam osobiście miałem okazję przełożyć dwie książki arcybiskupa Fultona Sheena. Pierwsza z nich to moim zdaniem opus magnum wielkiego arcybiskupa, czyli Życie Jezusa Chrystusa. Ukazała się ona nakładem wydawnictwa AA. A druga książka, również opublikowana przez to samo wydawnictwo, to W co wierzymy. I zachęcam do lektury tych książek, żeby dowiedzieć się też więcej. Mam nadzieję, że książka zarówno Życie Jezusa Chrystusa, jak i ta, którą trzymam w ręku, uświadomią Państwu, dlaczego warto po dzieła arcybiskupa Fultona Sheena sięgać. Nakładem wydawnictwa AA ukazały się też wspomnienia bratanicy wielkiego arcybiskupa Joan Sheen Cunningham pod tytułem Mój stryj Fulton Sheen. Książka również w moim przekładzie i zachęcam do lektury tych publikacji.